Projekt LIZUD to jest nowa forma organizacji odśnieżania zimowego. Odśnieżania, które ma przynieść przede wszystkim korzyści wynikające z lepszej jakości, skuteczności, ale też, co bardzo ważne w dzisiejszych czasach, z wyższego standardu ekologicznego. Bardzo nam zależy, żeby poprzez skuteczne odśnieżanie używać mniej czynnika chemicznego, soli, roztworu soli na ulicach naszego miasta, bo ona niekorzystnie wpływa na środowisko. Mamy takie do czynienia z takimi dwoma oczekiwaniami. Chcemy jeździć dobrze odśnieżonymi drogami, ale też chcemy żyć w mieście ekologicznym. Budowa tej nowej instytucji, tej bazy, zakup sprzętu to także element wynikający z bardzo twardych założeń ekonomicznych. One wpływają na to, że lepiej zarządzany system lepiej i skuteczniej rozwiązuje zadania, a tym samym mniej także powoduje kosztów po stronie budżetu.
Dzisiaj możemy powiedzieć, że jesteśmy w połowie sezonu zimowego i pokazujemy, jak nasza baza, jedna z dwóch, która będzie w Gdyni, wygląda. Natomiast zapominamy również, że nie tylko system nowy LIZUD dotyczy odśnieżenia naszego miasta, ale już na wiosnę samochody zostają zmienione, przerobione nakładkami i będziemy mieli samochody, które będą dbały o czystość naszych ulic. To pokazuje, że nie tylko chcemy dbać o ekologię podczas zimy, ale także o czystość i bezpieczeństwo naszych mieszkańców na wiosnę.